Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Erwin na lewe oko prawie już nie widział, a na prawe widział, ale bardzo słabo. Czekała go niebezpieczna operacja na oczy. Za namową małżonki udał się do uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Odnośnie męża mojego, jest Amerykaninem, nie mówi po polsku, cudownym w nawiasie człowiekiem. Również był tu u pana Ireneusza Stobieckiego trzy, czterokrotnie. Odmu- poczuł się znakomicie lepiej. Muszę nadmienić, że ma dziewięćdziesiąt lat. Sam pisze money order, czyli czeki różnego rodzaju i czyta wszelkie pisma. Miesiąc temu sama wykonywałam i pisałam czeki po angielsku. Nie był zdolny pisać czeku, ani też czytać. Kłopoty z, z oczyma u męża były niesamowite. Po kilku wizytach u mistrza Ireneusza Stobieckiego poczuł się znakomicie mój mąż. Widzi i patrzy zupełnie spokojnie, bez operacji w szpitalu. Ta operacja mogła się by nie udać i mógłby w ogóle stracić mąż wzrok.
I, I don't have, I can read better now, and I can see better when I drive the car, by signal lights and stuff like that. And uh, I just don't see nothing else wrong with it. Beautiful. And uh, my wife told me to come down here and to see this gentleman and uh, fix me up. And the more I came, the better I felt every day. Thank you, thank you, thanks a million, Irene oh, Saplinski.
Milion i Stobiecki.
It, I feel so good after I got that, I start singing now. <laughs>
Yeah, I feel good.
Mexicali Road, I'll come back to you some sunny day. Even in the eye that I'll be crying, I'll be coming home some sunny day. Dry those big brown eyes and smile, dear. Vanish all those tears and please don't cry. Kiss me once again and hold me. Mexicali Road, goodbye. That's when you go to um, Irene Zaleski for treatment, you come out singing.
W dowód wdzięczności mój mąż zaśpiewał Meksykana Rose panu Ireneuszowi Stobieckiemu za wyleczenie jego oczu. Jego oczy zostały uzdrowione przez tego naszego wspaniałego i kochanego i pana mistrza Ireneusza Stobieckiego.
I, I thank you, I thank you, Mister Sobolewski.
Stobiecki.
I'm not a very good Polski. <laughs>
Dziewięćdziesięcioletni pan Erwin ze szczęścia zaczął śpiewać. I to jakie pieśni! O miłości. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc siedem siedem trzy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.